Siemano, to już czwarty odcinek z tej serii Minecraft na modach. Mieliśmy iść... O, diamenty. Aha, są z tego potwora. Bo skapłem się, że ten potwór, jak wpadnie tutaj, to wtedy y, po prostu go zabija ta woda. On jest taki jak Enderman i go zabija ta woda i w ogóle. Co to jest? Ma dziesięć obrażeń. Nie wiem, to dajmy sobie je tu. Idziemy. Spoko. Nie wiem, jakiś róg tego. Dobra, i teraz właśnie idziemy zniszczyć ich, jeszcze wodę wezmę, nie wiem po co, ale jakby była potrzebna, to jej wezmę. Pieprzajcie. Idźcie. Nie! Rozwal! Nie! Rozwalaj to! Nie! Jest! Nie. A tak, tak sobie będziemy klepać. Chociaż można to zrobić tak. Tak, szybko. Otwieraj! Nie! Nie! Ja! No nie. Sorry za to, ale ja tego nigdy nie wezmę. Więc sobie tak zrobię. A na serio, sorry za to. Tak, ty, tak to bym tych itemów nigdy nie wziął. Wezmę sobie to. No co to za dziwny pokój jakiś. Biorę sobie te itemy. Żyją jeszcze? No ja nie mogę. Czemu to jest takie? No ja. Tam trzeba wody wlać. Chyba. Byłoby tak, tylko że ja nie mam teraz żelaza. No nie. Ja wiem ze sobą. Ja jestem niemądry. Trzeba wylać tam chyba wodę. Lub coś z tym zrobić, bo na serio. Hmm. Ten blok jest jakiś dziwny. To tak zrobić. Kurczę. Hmm.
O, jest. No nie. Jest. Ja już tam nigdy nie wejdę. Ale była cisza chwila. Wszystko jest, chociaż diamenty. Dobra, idziemy. O, tam jakaś gąbka. To idź-, idźmy tam, dobra, też już włączę. Ale co się działo z tym? Ja w to nie wierzę, co to było. Mam nadzieję, że wszystko jest już. Mam nadzieję, że wszystkie itemy są, chociaż nie będę sprawdzała, ale dobra. Znów tutaj. O, dobra. Może tutaj, może będzie jakiś lepszy miecz. W tym, taki emeraldowy by się przydał. Nie! Drzewa! Nie wiedziałem, że te drzewa aż... Ja no chociaż biorę je na hita, ale dobra. Ile w ogóle mają H P? cztery? Dobra, przekopiemy się. Dobra, idziemy. Trzy, cztery. Nie, bym spadł znów. Hmm, mam wodę? Mam. Dobra, i tu se teraz powoli tak rozwalam. Jest, szybko, ostatnie, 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 ostatnie. Jest. No znów nic nie ma. Ja z tym walczyłem. I nic. Dobra, przecież się spinę. A co tu jest w ogóle? Dirt. To se wezmę, drewno się przyda i tyle. Wow, dobra. Nie. Jo. Jeszcze te kolorowe mrówki.
Zjedzmy sobie. Aha, jeszcze wodę trzeba wziąć. Chyba że gdzieś tu jest bliżej woda, nie. Dobra, wypłyniemy tam. Tak zrobimy. Dobra. Czy nie? Jas. Nie, ty. Ty nie rośnij, chociaż nie. Nie, no i urosną, nie, nie, no ja. Weźcie, wy się ogarnijcie wreszcie. Te matizy. Ja w to nie wierzę. No, chociaż sobie wezmę to. Ja. Chociaż tu wrócę, ale dobra. Tu jest zapisane, a tu nie ma. Ale. Dajmy. Yy, bazowiska. <laughs> Źle napisałem basowiska. Ale dobra. I tu gdzieś. Elo, kaczko. Ciekawe, czy można jeździć na tej kaczce. Nie, dobrze, nie można. Teraz trzeba szybko tego wziąć do wody. Nie biec po itemy, tylko go do wody wziąć. Niby na tym jest. Dobra. Dobra. Gdzie on jest? Siema. Tu jestem. Dobra, szybko lecę. Tu chodź. No chodź tu. Dobra, chodź. Nie, nie, nie. Haha, dobra, chodź tu. Ej, no nie bij. Ej, no, jak on może tu żyć? Przecież on zginął ostatnio. A dobra. Deda. Jest! Mamy to. Pieprzyć, albo nie. No nie, jeszcze ktoś mnie oślepił, no. Ty! Nie. Teraz se do nikogo. Dobra, skończyliśmy z nim. Teraz szybko wziąć te rzeczy. Kolejny dead point. Dobra, trzeba iść jeszcze. Dobra, idziemy jeszcze szybko po, diame- po tamte diamenty, co tam leżą. Kurde. Te gówniaki tam są.
Titanium. Nuggetsy tu są, diaksy. To coś. Dobra, teraz wypływamy i lecimy. Szybko. Tym do basowiska. Dobra. No nie, jeszcze ten skorpion. Nie! Ile tych potworów tam jest? Nie.